Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Carc, a to jest Stationeers. No i dzisiaj <clears throat> mam, chciałem wam pokazać kolejny skrypt, bo ten mnie nie, nie, nie do końca satysfakcjonował, e, który tu był do mm, oświetlenia dzień-noc. E, a mianowicie no, on mógł tylko sterować, e, tak jak wcześniej tam pokazywałem, jednym urządzeniem przypisanym pod tą śrubę, tam D, D jeden chyba, jak się nie mylę. E, więc znalazłem inny skrypt, e, trochę lepszy. No i drugi, mm, zarządzanie temperaturą w zbiornikach, no czy tam w czymś innym. E, generalnie chodzi o to, że on przy zadanej temperaturze uruchamia nam elektrozawór i, i powoduje, że na przykład chłodzi, chłodzi nam się tam zbiornik, czy, czy jakiś rurociąg z jakimś gazem, czy tam coś. No w każdym razie <clears throat> może tak. No skoro już jestem tutaj, no to zacznę od tego, od tego układu do chłodzenia zbiornika. Yy, więc generalnie, moment, gdzie jest mój, mój tablet? Ja tutaj sobie zbieram dwutlenek węgla. No i on niestety ma taką temperaturę jak, bo to jest pozyskiwany tu z pieca, czyli ma taką temperaturę, jak tu widzicie tam. W tej chwili gazy z pieca mają czterysta dziewięćdziesiąt tam cztery stopnie. No i lecą tym rurociągiem, jak wcześniej pokazywałem, do tej pętli tu czterysta dziewięćdziesiąt. No i tu są odfiltrowywane do tego zbiornika. No to wykorzystuję tam w bazie do, do roślin i tak dalej. No mam już tego trochę dużo, będę musiał tutaj sobie też potem zrobić jakieś zabezpieczenie, które mi upuści ewentualnie z tego zbiornika, ale to, to tam na zasadzie może zaworu zrobię, yy, zaworu ciśnieniowego. No, natomiast z tej strony się trochę zmieniło, widzicie, doszedł jeszcze jeden zbiornik. Wykom-, tak sobie wykombinowałem, że skoro ten zbiornik, który mi tutaj ten podtlenek azotu odbiera z tego, z tej, mm, przy kruszeniu tego lodu, no on też, żeby się tutaj nie, nie skraplał, musi mieć dość wysoką temperaturę, nie? No i aktualnie ten zbiornik też ma czterysta dziewięćdziesiąt stopni, no bo przy kruszeniu tego lodu i filtrowaniu używam tutaj tego, tej grzałki. No i najczęściej o niej zapominam, więc y, mam tu temperaturę czterysta dziewięćdziesiąt stopni. No i praktycznie tego podtlenku azotu nie mogę wykorzystać, bo potrzebowałbym go wykorzystać do paliwa, ale wtedy on nie może przekroczyć, ta mieszanina nie może przekroczyć pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Yy, więc żeby móc coś zacząć robić, no muszę mieć ten gaz poniżej pięćdziesięciu stopni. No i wykombinowałem sobie coś takiego, że tu jest drugi zbiornik, jak widzicie, i tu jest regulator ciśnienia, który blokuje, znaczy powoduje, że tu jest maksymalnie jeden megapascal. Czemu akurat tak? Już tłumaczę. Jak sobie tutaj wejdziemy w tą tabelkę, tu sobie wyświetlimy gazy i podtlenek azotu, Celsjusze, no to widzimy, że on tu nam się zacznie przy stu pięćdziesięciu ośmiu dwa tysiące kilopaskali, nie? Natomiast ja potrzebuję mieć go gdzieś koło trzydziestu. No to powiedzmy, jeżeli tu sobie wybierzemy trzydzieści, no to widzicie, jest trochę powyżej tysiąca kilopaskali. Więc teoretycznie yy, jeszcze tego nie, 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 tutaj nie, nie, nie sprawdziłem, nie dokończyłem tego, no to przy tej temperaturze, przy trzydziestu stopniach dopiero mm, sprężony do tysiąc dziewięćdziesiąt pięć i pół kilopaskala powinien mi się zacząć skraplać, więc ja sobie zrobiłem tysiąc i chcę go, chcę ten gaz utrzymać w temperaturze trzydzieści trzydzieści pięć stopni. Yy, więc on mi się nie powinien skraplać, a ta temperatura już mi pozwoli mm, mieszać go i tworzyć to super paliwo, nie? Czyli te nitro. Yy, no i teraz tak, tu jest też zabudowana chłodnica. Widzicie? Z tyłu jest tutaj o elektrozawór, czyli taki sam układ jak ten, tylko jeszcze go tutaj nie podłączyłem. No i dlatego on ma taką samą temperaturę jak w tym zbiorniku. No i teraz sobie tutaj wyklikam, żeby, żeby ta chłodnica tutaj mi wychładzała ten zbiornik, ale tylko ten. No mam nadzieję, że to nie przepuści tu przez ten elektrozawór. Chyba że jeszcze dać zawór, kurczę, wstecznego. No ale to zobaczę, co się będzie działo. Znaczy taki ten jednokierunkowy. No i, i tu powinien być wtedy gaz zdatny do użytku. Teraz tak, jak działa ten, ten układ? Za chwilę go tam pokażę, jak on wygląda. Jedyną rzeczą, którą trzeba sobie w nim wyklikać, to jest temperatury, jakie chcemy, czyli minimalna i maksymalna, jaką chcemy użyć. I to jest o tyle fajny układ, że on potrafi obsługiwać trzy takie komplety, zbior-, na przykład trzy zbiorniki plus trzy te, zawory, te zawo-, elektrozawory, nie? Czyli tak, na, na jedynce i na Spadnę tu. Dobra, na, na D zero i D jeden mamy jeden komplet. Na, na tej, na dwójce i trójce mamy kolejny komplet, czyli tu zbiornik, czy tam czujnik jakiś rurowy, a tu elektrozawór, nie? Tu znowu jakiś kolejny zbiornik, czy, elek-, czy tam jakiś czujnik rurowy i elektrozawór. I tutaj taka uwaga, jeżeli sobie wgracie ten, ten, ten skrypt do, do układu, a będziecie ko-, chcieli korzystać tylko, żeby obsługiwał jeden zbiornik, no to konieczne jest na wszystkich trzech, usta-, znaczy na wszystkich trzech kompletach, nie? Ustawienie tego samego zbiornika, bo inaczej on wam wywali błąd, jak nie będzie widział na którymś, mm, na którymś z tych pokręteł, y, to nie będzie widział zbiornika albo elektrozaworu, więc jeżeli chcecie mieć, powiedzmy, jeden zbiornik, no to trzeba ten sam, widzicie, wyklikać na wszystkich, nie? No i ten sam zawór tak samo na, na, na wszystkich tych pokrętłach, czyli w tym momencie jakby wszystkie trzy, mm, nie obsługuje trzech zbiorników, tylko jeden, ale na tych wszystkich śrubach ma ustawione te same, e, ten, ten sam zbiornik i, ta, i ten, ten sam elektrozawór. No teraz jak będę chciał sterować tym, no to po prostu zmienię sobie, e, trójeczkę, nie, dwójkę na tamten zbiornik, trójkę na tamten zawór, nie? Czyli będą jak gdyby dwa, mm, przypisane do tego zbiornika, te dwa też do tego zbiornika, a ten i ten do tamtego zbiornika. No, muszą być wszystkie, wszystkie te piny, o, znaczy wszystkie te pokrętła obłożone, nie? Mam nadzieję, że jasno to <laughs> wyjaśniłem. E, no i on wtedy pracuje bezproblemowo, nie? Jak widzicie, tu jest temperatura tam minus dziewięćdziesiąt, bo on tu sobie bierze to z atmosfery, tam jest zimno, minus, no a tu wychładza nam ten gaz, który jest w zbiorniku, nie? No i taka sama zasada będzie przy tym zbiorniku, yy, że tak powiem, do, do zimnego podtlenku azotu, nie? E, teraz tak, jak ten, jak ten, yy, jak ten zawór działa, znaczy zawór, yy, ten skrypt, yy, wygląda, że tak powiem, na stole. To jest chyba ostatni, który tu robiłem, tak, tu. Więc jak sobie go wgracie, oczywiście z biblioteki, z, z warsztatu na Steamie. Link oczywiście będzie w opisie, tak jak zawsze. No i jedyną rzeczą, co trzeba, to tu skorygować te temperatury, nie? Tu mamy temperaturę max, tu jest minimum, nie? No i temperaturę oczywiście, oczywiście jest w kelwinach, więc tam sobie trzeba, nie wiem, albo samemu przeliczyć, albo w Google zadać pytanie i dostaniemy wynik. No ja tu sobie ustawiłem, że ma być między trzydzieści a trzydzieści pięć stopni utrzymywany ten gaz, więc tutaj są te moje namiary. Nic więcej w tym skrypcie nie trzeba wyklikiwać. Tak jak mówię, jedynie tylko jak, jeżeli wykorzystujecie go do jednego zbiornika, a nie trzech. Tak, tu widzicie, jest jeden komplet, drugi komplet, trzeci komplet. Zbiornik zawór, zbiornik zawór, zbiornik zawór, zbiornik zawór, nie? No i ustawiacie sobie tam swoją temperaturę. Tu jest domyślnie ustawione minimalna zero, maksymalna dwadzieścia chyba, jak się nie mylę, w tym skrypcie, jak pobierzecie. Więc trzeba to sobie skorygować do swoich potrzeb, nie? No i odpalamy i to cała parada, nie? Kolejnym taką ciekawostką może dla niektórych, jak spojrzycie, mam tutaj dwa zbiorniki już ustawione, te, te inteligentne. Różnica między ty, tymi zwykłymi a inteligentnymi jest taka, że no do niego wchodzi dwa razy więcej gazu. Czyli jak tamten, powiedzmy, wytrzymuje dziesięć tysięcy, a tak standardowo jest tam, jak zaczynamy grę czy coś, to tam jest niecałe sześć. Ja tu wcześniej miałem ustawione sześć i pół. Dla bezpieczeństwa, no ten wytrzymuje ponad dwadzieścia <clears throat> kilopas-, dwadzieścia tysięcy kilopaskali. No i ja teraz tutaj mam osiemnaście, tam pięćdziesiąt kilopaskali ustawione, nie? Także dużo, dużo to więcej daje. Dwa razy dłużej możecie tam, chyba nawet trzy prawie, że biegać sobie w stosunku do tego podstawowego. Także jeżeli możecie, to warto jest to sobie zrobić. Jedyną uwagą jest taka, że tutaj na ten zbiornik odpadów nie da się dać tego zbiornika, znaczy no da się dać, tylko że on będzie też wam tu zgłaszał ten, że zbiornik jest już przepełniony, jak osiągniecie tam chyba okolice trzech, trzech tysięcy tych kilopaskali, nie? Także no, o tym, o tym trzeba pamiętać. No i tego zbiornika w sumie nie warto wymieniać, bo i tak wam będzie tutaj cały czas płakał, że zbiornik jest przepełniony. Ja tylko sobie na moment jeszcze to zrzucę, uzupełni trochę.
Minimalnie. I przejdziemy sobie do kolejnego skryptu. To jest skrypt, ten dzień i noc, ale taki trochę inny, <laughs> że tak powiem, i inaczej się go programuje niż, niż te pozostałe. To znaczy skrypt działa na zasadzie nazw, które nada-, nadajemy lampom. Już zaraz tłumaczę, o co chodzi. Dobra, niech będzie, starczy tego dobrego. No, te filtry lecą jak woda. Trzeba by było zmienić ten kombinezon na ten zaawansowany i dać mu jakiegoś chipa. Yy, dobra, ja już pokazuję, o co, o co chodzi. Do tej pory był ten skrypt tutaj, który, który wcześniej prezentowałem, czyli on tutaj tylko może obsługiwać jedna, jedny, jedną jakąś lampę, jedno jakieś urządzenie, no i potrzebuje czujnik światła do, do działania. Ten drugi też potrzebuje czujnik światła. Ja może ten skrypt pokażę. Ja go akurat zamontowałem sobie na zewnątrz. No jak widzicie, w nocy świecą mi te lampy, świeci mi tam ta migawka, ale jeszcze jedna uwaga, skoro tu jesteśmy w tym miejscu. Te lampy jednak są dużo słabiej widoczne z oddala. Lepiej jak na przykład na wieży by było zamontować w każdym kierunku jedną taką lampę, taką, taki reflektorek. Wtedy jest naprawdę dużo, dużo, dużo dalej widać tą ba-, bazę z, niż, niż, ten, niż te lampy. Także jeżeli, jeżeli no, to komuś na, bardzo zależy na tej, żeby z dalszej odległości było widać, gdzie jest baza, to jednak radziłbym jeszcze domontować na każdej takiej, w każdą stronę jedną taką lampę typu ten reflektorek. Dobra. <clears throat> Teraz tak, ja mam to tutaj, ja go może zabiorę. Jak widzicie, lampy świecą w nocy i mam ustawioną jedną stację hydroponiki też już pod ten układ. Jedna chodzi z tego starego chipa, a druga z tego, który teraz tu mam przy sobie. Czyli generalnie ta jest na starym, a ta jest już na tym nowym. Teraz tak, o co tu biega w tym skrypcie?
OK, mamy go i edytujemy. Widzicie, on tutaj, mm, autor dał, że, że mm, dziesięć typów lamp, czyli te dziesięć typów lamp on tutaj obsługuje. Nie obsługuje tej lampy migającej. Ja ją tu sobie dodałem sam. Jeżeli ktoś chce, no to po prostu musiałby tu, no nie wiem, może skopiować sobie na przykład linię wyżej, tylko musi dać tutaj ten, tego hasza, czyli ten numer tej, tej lampy. Ja, no, to jest jedno miejsce, które musi przeedytować i na końcu tu jeszcze z tego skryptu tak samo musi dodać tą, ten now, tą nową pozycję jako tutaj on i on do, jakby to powiedzieć, to jest oświetlenie nocne, to jest oświetlenie dzienne, nie? Czyli jak widzicie, każda ta pozycja ma oświetlenie nocne, oświetlenie dzienne. Lampa dwa, oświetlenie nocne, oświetlenie dzienne. Oprócz y, tutaj tych dwóch ostatnich, czyli tego i tego, no to są, które tylko w, w dzień, no bo w nocy nikt nie oświetla lampą roślin albo tą, tą stacją hydroponiki, nie? I te dwa dotyczą się tych lamp do hodowli roślin. Więc one są tylko tutaj do oświetlania, no jak jest dzień, to świeci lampa nam, jak jest noc, to nam gaśnie. Natomiast te wszystkie pozostałe mogą mieć do wyboru, albo oświetlają coś, podświetlają coś w dzień, albo w nocy, nie? Także tutaj te, te, te dziesięć jest, natomiast jeżeli ktoś chce dodać tą mrugającą, czy jakąś inną, no to wtedy musi tutaj sobie dodać kolejne linijki. W moim przypadku te dwie ostatnie do tej mrugającej lampy. No i tutaj zdefiniować to urządzenie, które ma być obsługiwane. Czyli w moim przypadku ta mrugająca lampa, nie? Tam na tej wieży. Jeżeli ktoś tutaj nie chce nic dodawać, starczą mu tylko te zwykłe lampy, no to niczego tu nie musi zmieniać w tym skrypcie. Jedynie pamiętać, żeby nadać nazwę lampie, która ma świecić, która ma świecić nocą, ten Nachtlicht, to chyba z niemieckiego będzie, no a tutaj jest w sumie nie, nie napisane, a ta, która ma świecić w ciągu dnia, no to musi być ten Taglicht w nazwie. Znaczy tylko to. Trzeba zgumować całą nazwę urządzenia, zostawić same to. Ja to już pokażę, jak to wygląda.
W praktyce. Jak widzicie, ta jedna stacja hydroponiki, tak jak powiedziałem, ona mi działa na, mm, już na tym nowym układzie. Więc ona, żeby mi się oświetlała w dzień, no to jak widzicie, musiałem jej nadać tę nazwę Taglicht. Widzicie, tu jest. I on po tej nazwie rozpoznaje, że ma tutaj zaświecić tą, tą stację tej hydroponiki. Natomiast te, które są w nocy, jak na przykład te, no to muszą mieć nadane nazwę tą Nachtlicht. Ta się nazywa Nachtlicht. Tak samo. To tak samo. No i te mrugające, widzicie, tak samo. Dobra. No i uważam, że ten skrypt jest w tym momencie dużo, dużo lepszy, bo tak można sobie wybrać, które rzeczy. Oczywiście wszystkie te rzeczy muszą być w tym samym obwodzie elektrycznym, nie? Bo inaczej nie zadziała to. Dobra, teraz, aha, no i wiadomo, i tu trzeba na pinie pierwszym czujnik światła, czyli ten sam, który wykorzystuję tam wcześniej, to jest ten, który mam tam na górze przy tych rurach. Eee, nie wiem, czemu tu jest, ale tu tylko wskaz-, wskazałem to. Chyba że to się tu zmieni za chwilę, jak on no, przejdzie w dzień, to będzie ten Taglicht. Nawet nie, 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 nie patrzyłem. Zaraz zobaczymy, zaraz się zrobi jasno. Zobaczę, czy to się zmieniło. W każdym razie tylko trzeba tu wskaźnik, wska-, wskaźnik, Jezus, czujnik światła trzeba tylko pokazać, nie? Zaraz zobaczymy, jak to zgaśnie, czy to tam się ta nazwa zmieni. W każdym razie nie trzeba tam niczego więcej wyklikiwać. Jeden moment. No i dodałem sobie kolejne trzy wiatraczki i kolejny transformator, nie?
To by było fajnie tu przebudować, to by było tak jednakowo. No ale to. E, to dobra, może zanim się jeszcze zrobi jasno, no to jeszcze jedna taka mm, rzecz. Rozbudowuje się tu za bazą. I tu, jak widzicie, powstała nowa hala. Usunąłem tą górę, która tu była. Góra została zlikwidowana. Zrobiło się dużo miejsca pustego. I teraz tak. Jak widzicie, już stoi tutaj jeden mm, silos. Tu już jest podprowadzone, podprowadzone mm, sypy. Tu jeszcze będzie do góry i skręcało do środka. No i tu będzie piec, no i maszyna ta wydająca, nie? Która piec będzie wytapiał sztabki, ładował to do tej maszyny wydającej. No ja tu sobie będę mógł korzystać, nie wiem, jeszcze zastanowię się, może tu jakieś drzwi zrobię i tam do pieca sobie będę prosto brał. Natomiast tu postawię jeszcze jeden, jeden, ten, jed, jedną podłogę, nie? I, I tam będzie druga maszyna wydająca i ta będzie mieć sztabki, a ta na górze będzie miała rudę, czyli na przykład jak tu będzie wytapiało się żelazo, to na górze w tej maszynie wydającej będzie też zbierał się ruda żelaza, nie? Po co to? No, planuję, że tutaj, tutaj gdzieś będą jeszcze te, te wirówki, tu gdzieś kopalnie, no a tu gdzieś w tym rejonie zbuduję płytę tą lotniskową i w razie jak będę chciał sobie zahandlować, no to prosto z tych maszyn, bo inaczej to tam trzeba było w rękach nosić, po prostu będę mógł sobie handlować z tym handlarzem, nie? Czyli tam kasiorę sobie zdobyć na inne jakieś tam rośliny czy, czy, czy coś. Także no, tak jak mówię, tu jeszcze będzie podłoga i na górze jeden rząd maszyn wydających. Bo to jest tutaj właśnie to odbicie, bo to poleci tu do pieca i potem do maszyny wydającej, a tu do maszyny wydającej jako ruda, nie? No a nadwyżka z wirówek będzie trafiała tu, tu jeszcze będą e, te, te, te sortowniki zbudowane do każdego i wszystko w automacie powinno ładnie śmigać. Dobra, zobaczmy, czy lampy się wyłączyły, czy ta nazwa się zmieniła. Nie, dalej jest Naglicht. Hmm.
No nie wiem, w każdym razie ja tutaj niczego nie, nie przerabiałem, nie definiowałem, tylko wskazałem ten czujnik. No i tyle. Eee, zresztą jak widać, tutaj się to podświetla na żółto i, i, i ten czujnik chce. Natomiast tu nie wiem, czemu tu się to świeci na czerwono, nie mam pojęcia. Eee, a jakbym go zgasił, zaświecił, to co będzie? Nie, dalej jest to samo. No dobra, w każdym razie widzicie, teraz się zrobił dzień, lampy te zgasły, a zaświeciła się tutaj ta stacja hydroponiki, nie? Materiał. No i zaświeciły się obie. Ta jest obsługiwana z tego układu, a ta już jest z tamtego według tej nazwy. Także obydwa te skrypty podlinkuję, jeżeli ktoś jest zainteresowany <clears throat> takim, takim układem. Mi się wydaje, że dość fajny układ. To znaczy może tam do jakichś innych roślin będzie trzeba już potem zrobić jakiś bardziej zaawansowany, z jakimś tam większym podziałem, ale soja rośnie, no może ziemniaki lepiej rosną od soi. No ale generalnie chyba soja nawet też trochę dłużej rośnie. A ja już chyba nawet mogę sobie zrobić frytki. Zaraz zobaczmy, bo nie jestem pewien. Tu mam trochę zebranej soi. Dobra, mamy olejek. To za mało chyba jest na frytki. Na frytki chyba potrzeba pięć mililitrów. Zobaczmy. No tak, ja mam trzy, a potrzeba pięć, czyli jeszcze się muszę smakiem obejść. Na razie fryt, frytek nie będzie. Czemu frytki? No, z tych wszystkich tu dań to chyba frytki mi najlepiej pasują z tego powodu, że po zjedzeniu dają, dają tutaj do jedzenia sto procent, ale napić się idzie chyba sto do sto siedemdziesiąt pięć czy coś takiego. Także jak na batonach tych, które tam zaczynamy grę, no to można się tu napić do sto dwadzieścia. Teraz na zwykłych kartoflach się mogę napić tylko do stu.
Sprawdźmy jeszcze tak na sto procent. Mamy czterdzieści trzy. Napijmy się. No i mamy dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? Bo ona od razu ten procent straci, jak gdyby. No a jak zjemy frytki, to możemy się tu napić do sto osiemdziesiąt czy do sto siedemdziesiąt pięć, już nie pamiętam. No dobra, no to w sumie by było tak na dzisiaj tyle w tym odcinku. Dwa skrypty do wykorzystania, także można śmiało walczyć. Zobaczę, jeszcze tutaj coś jest przypisane. No nie, tylko jest D zero. O, tylko jest D zero. Także nie ma niczego więcej nie trzeba, tylko, tylko na D zero pokazać czujnik światła i to tyle. E, dobra, no to tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejne. Mam nadzieję, że jak ktoś gra pierwszy raz w tą grę, no to coś mu to pomoże. A ja za, i, i, i tym samym zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.